Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z dodatków do Margonem. E, dzisiaj pokażę wam, jak stworzyć kolizję na naszej mapie, więc troszeczkę krótszy odcinek, więc może już przejście do odcinka.
Got a crick in my neck, limp in my step, cramping in my muscles every time I try to flex. Been broken, not really in the right.
Ok, a więc dzisiaj pokażę wam dodatek, który myślę, że się przyda, jeżeli ustawialiście e, wasze mapy. Przykładowo, ja tutaj postawiłem sobie stół, na który niestety mogę wejść. A więc co zrobić w takim przypadku? Musimy otworzyć kreator dodatków, e, klikamy nowy dodatek, nazywamy go jakkolwiek chcecie, dodajemy opis, no i na dole kopiujemy to, co macie w opisie. A więc jak to skonfigurować pod swoją mapę? Tak samo jak w poprzednim odcinku, musicie zmienić nazwę własnej lokacji. W tym przypadku jest to pokój sto trzy, ale oczywiście wydajecie swoją. No i cała zabawa zaczyna się tutaj. Każda jedna kolizja to jest jedna linijka takiego kodku i przykładowo potrzebuję teraz dwóch kolizji na stole i po prostu w tych miejscach podaję jej kordy, czyli jest to cztery jedenaście i pięć jedenaście. Aby dodać kolejną kolizję, po prostu klikacie Enter, usuwacie tutaj parę i wstawiacie kolejną linijkę kodu. Wystarczy tylko zmienić koordynaty, przykładowo weźmy sobie tutaj te siedem na dziesięć, dajemy zapisz. No i musicie mi wierzyć na słowo, ale ta kolizja naprawdę tutaj jest, tak samo te na stole. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, bardzo proszę, zostawcie kciuka w górę, to bardzo daje takiego kopa do nagrywania odcinków. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie.